Nie.
Aha! Co jest?
Co?
Wezwali mnie.
Aha, no to pizdy. Jebać ich.
Okej. Raz, dwa, raz, dwa, okej.
Ona w moich oczach mieni się, a nie przez bloter.
Okej.
Blok rzucił na mnie urok, to jak Harry Potter.
Okej.
Nigdy się nie przejmowałem tym, co będzie potem.
Okej.
Dzisiaj w głowie plany mam, po bitach latam bokiem. Moja wątroba nie wytrzyma, życie leci za szybko. Ten kawałek to spowiedź, a brzmi trochę jak intro. Nie macie na ławie, ty na ławie jesteś gringo. Ja sobie coś spalę, spalę to z moją familią. No a ta mała, kręci ją to, że robimy hałas. Jeśli mówi, że porządni, to w akcji nas nie widziała. Browar, browar, piglet i marihuana. Nasze matki patrzą na nas, zaczynają się obawiać. Psy chciałyby nas złapać, by nabić sobie staty.
Okej, okej. Okej.
Biegamy po uliczkach, ja i moje małolaty.
Okej.
Słuchaj chłopie, wiesz tyle, ile usłyszysz. Nie mów nic na mój temat, chłopie, nie otwieraj pizdy. Co jest? Chcę nowy czek, więc gonię go. Chmiel to moje paliwo i to moje paliwo. Nie było cię tutaj, nie wiesz nawet kto jest to. Ty zrozumiesz, o czym mówię, jeśli poznasz całe zło.
Ej, całe zło.
Nice.